Hej, cześć, witam Was z drogi. Za mną kolejny zakup, kolejna Honda Civic. Nagrywam ten film prosto z drogi. Pół godziny temu kupiłem ten samochód. Chcę Wam się pochwalić, bo naprawdę Honda Civic w rewelacyjnym stanie. No cóż, zerknijcie sobie, pokażę Wam za chwilę go bliżej. 2009 rok, poliftowy, 189 tysięcy przebiegu. Samochód cały w oryginalnym lakierze. No czegoś takiego większość osób szuka. Także zobaczcie sobie sami w kolorze niebieskim. Spójrzcie. Samochód się naprawdę świetnie prezentuje. To jest samochód dosłownie kupiony pół godziny temu. Patrzcie, jak wygląda. Oczywiście on jest ukurzony, bo to nie jest samochód przygotowany. Zerknijcie sobie z przodu, z tyłu. Jest naprawdę, no naprawdę fajny. Samochód ma jakiś czas temu wymienione sprzęgło, także tu jest święty spokój. Nowy akumulator, jest na niego faktura i gwarancja. Zobaczcie, felgi, wielosezonowe opony. Naprawdę samochód w super stanie. Pokażę Wam doły drzwi. Zobaczcie sobie. No tutaj nic nie ma, tu jest wszystko. Wszystko elegancko, te gumy. To wszystko jest tak, jak powinno być. Zobaczcie sobie. Bagażnik, no tutaj nic takiego specjalnego nie zobaczymy. Tutaj kolejne doły drzwi i zaraz Wam pokażę podłogę, bo podłoga jest po prostu rewelacyjna. Samochody przyjeżdżają, będę musiał zaraz uciekać stąd. Zobaczcie tutaj. Od razu zerknijcie na podłogę. Jest po prostu bomba. Tu jeszcze zerkniemy z tyłu. Tu widać, że była niedawno konserwacja robiona. Jest naprawdę rewelacja. Także <clears throat> jeśli chodzi o tarcze, no trzeba je rozjeździć. Tarcze są takie średnie. Klocka jest 3/4. Ok.
Ok, momencik. <clears throat> Także słuchajcie. A, jeszcze w środku. Za chwilkę podejdę, dobra? Ok. <laughs> W środku, zobaczcie, jak w środku wygląda samochód. Zero zniszczenia. Fotele, patrzcie. Naprawdę rewelacja. Tu na co patrzę zawsze właśnie, niepołamane na kubki. Kierownica w fajnym stanie. Klimatyzacja oczywiście sprawna. No z tyłu to tak jak zawsze mówię, że jest wszystko jest w ładnym stanie. Jeszcze Wam pokażę z tej strony. I tutaj, zobaczcie, ten panel, to wszystko jest naprawdę, no, nie ma się do czego przyczepić. Zobaczcie. Oj, odpalimy go, moment. Zerknijcie sobie, tak. No, 189 300. Oczywiście jak zajadę do domu, to tam <clears throat> trochę dojdzie, bo jakieś 400 km powinno dojść. Tutaj mamy świetla, rzeczywiście, tak jak mówię, klimatyzacja jest sprawna. <clears throat> Działa, chłodzi. No naprawdę samochód super. Jeśli chodzi o stronę techniczną, nie mam nic do zarzucenia. Zerknijcie sobie. <clears throat> Tutaj akurat pan mnie już zaczepiał, czy do sprzedania. Także zaraz muszę iść do pana. A też przyjechał Civiciem, tylko beżowym. Zerknijcie sobie, jak wygląda. Naprawdę. Fajny stan. Samochód teraz pracuje. Cichutko, równiutko. Także jeżeli jesteście zainteresowani, dzwońcie 509 919 351. Macie ochotę na Hondę, chcecie tą, dzwońcie. Myślę, że w ciągu kilku dni ona będzie przygotowywana i będzie gotowa. Aczkolwiek może ktoś chce nawet z trasy. Będę wracał A4, powiedzmy od Zgorzelca w kierunku Dąbrowy Górniczej. Jak coś, mogę podjechać i mogę pokazać, jeżeli ktoś jest chętny. Myślę, że do godziny 14 dzisiaj będę wracał, także mogę pokazywać. A póki co, jak coś, dzwońcie 509 919 351. Dzięki, cześć.